Elo, elo, trzy dwa zero osiem, a witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku właśnie yy, kolejnego sezonu yy, na Świętokrzyskiej właśnie. I przyjechał do mnie dzisiaj bus właśnie, yy, Kaz, yy, jakiś yy, Kazimierz właśnie, bo ponieważ miał plakietkę i przeczytałem właśnie. Z firmowym y, busem przyjechał, on, on otworzył mi, mi y, właśnie drzwi tylne po to, żeby ja y, sobie wyciągnął, bo ponieważ dzisiaj mamy y, piątek i trzeba y, szybko ogarnąć co to trzeba. Ponieważ ten pan się spieszy, bo potem musi do rodziny jechać na święta i on poszedł do mojego domu na kibel. Ja zamówiłem sobie właśnie y, worki pasą dla świń i teraz y, będę oczywiście wyciągał. <laughs> Na dach wlazłem, co ja zrobiłem. Bo akurat będę robił tym busem. Tylko jakoś musiał wyciągnąć, ale cholera nie otworzyć. Ja bym weszedł po cichu. E, po, ja bym chyba po cichu weszedł. O tak na kiblu siedzi. Ja umiem takim busikiem, bo ponieważ kiedyś Tomek miał taki bus. I mu się przydał, ale teraz Tomek tego busa nie ma, bo kiedyś to był bus firmowy. Na wynajem dla firmy. Dobra, powoli, żeby nie rozerwać tego. A tutaj obok koło drabiny sobie postawię, ale tak się po prostu yy, pokłada się. Ja pójdę chyba prawdopodobnie naokoło, ja się boję, że dziurę zrobię.
Nie ma żaczka.
Właśnie. I tak, i tak, i tak bym nie chciał. Dlaczego? Bo to marnowanie, bym musiał wiaderkiem wszystko brać. A ja wiadra nie mam, bo mi ukradli. Zostawiłem otwartą bramę, jakiś typek weszedł, zabrał wiadro i uciekł. Patrzę, nie ma wiadra. A dobrze, że przez przypadek zostawiłem kamerę GoPro włączoną i nagrało. Pomyślałem, że była y, kamerka GoPro wyłącz, y, wyłączone i nic z tego po prostu było włącz, y, włączone. A ja mówię, a dobra, położę, bo ponieważ że tak i tak będę musiał przyjść. A jak ja, jak, jak ja położyłem, to przez przypadek palcem nacisnąłem start nagrywania i nagrało y, złodzieja, y, który ukradł wiadro. I wiadro oczywiście nie ma co kupić. Po co, po co on ukradł te wiadro?
Jak y, te wiadro jest mu niepotrzebne. Mi jest potrzebne na jakieś pasy, coś tam z, zrobić przy zwierzętach albo coś przy traktorze. Zawsze ta, y, każdej, y, z każdej chwili zawsze się y, przyda. Właśnie i teraz widzimy się, jak już będę układał, bo pan y, puknął y, do okna, bo ponieważ że pana nie nagrywałem, bo ponieważ ten y, pan y, wstydzi się pokazać y, z twarzy na kamerze. Y, widzimy, jak y, pan już odjedzie i pojedzie. Dobra, pan sobie pojechał. Y, zapłaciłem mu właśnie za transport i zapłaciłem za y, worki. Właśnie kupiłem takie worki za pomocą takiego sąsiada, który zna się na nawozach, na nasionach jakichś po prostu, które żeby by, były lepsze. A muszę to wziąć. Coś nie mogę uchwycić. O, o, o. Bydle jedne. Takie kupiłem jakąś pasę. Yy, z Pixnow. Yy, z, z Niemiec przyjechało. Właśnie na, yy, do Polski, a potem yy, tym busikiem właśnie z tego. Bo to bardzo dobra pasa dla świń. Yy, polecam oczywiście, bo, bo to jest ekologiczna yy, pasa dla świń. Ja pójdę sobie tutaj poukładam, bo świn nie mam na razie, bo ponieważ yy, na, tutaj, na pastwisku dla świn nie ma. Yy, poczekaj, myślałem, że znikło, ale to musiałem prawdopodobnie dowiedzieć się yy, o tym. Dobra, po kolejne sobie pójdę. Dzisiaj yy, mamy piątek, jutro mamy Wielką Sobotę, bo jutro ja się wybieram oczywiście właśnie widzowie yy, rowerem yy, właśnie do kościoła. Yy, kamerkę GoPro wezmę, ale kościele nie można nagrywać, yy, bo jest yy, tabliczka napisane yy, na tablicy yy, zakaz fotografowania. Yy, fotograf, fotografować zakaz jest. Właśnie. I od y, dziewiątej do dwunastej można y, przybywać, bo ponieważ że te świństwo, y, świństwo na całym świecie ten wirus panuje. Właśnie. I, i ograniczenie będzie, bo ponieważ rząd sobie za, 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 zasudo, y, po, zasłużył sobie na to, żeby Kościół miał mało ludzi, żeby tego, y, tego y, brzydkiego zaraza nie było. Żeby ludzie po prostu nie porazali się, tylko żeby y, ludzie z tego kościoła y, wyszli zdrowi.
A ja mam na taki jeden plan sposób, że jak będę chory, to uratuje mnie. Po prostu zdezynfekować się y, ciepłą wódką. I wtedy szybko przejdzie ci i będziesz zdrowy. I pomodlić się do Boga, żeby Bóg y, dał ci y, życie kolejne i usunął ci tego wirusa. Dobra, a my teraz koniec gadania o, o tym tam. Teraz idziemy dalej y, przenosić sobie, bo ponieważ w niedzielę już y, <clears throat> będzie y, śniadanie wielkanocne i będziemy żreć. Właśnie z, z rodziną albo tymi. Do mnie na farmę przyjeżdża y, sołtys L S, Rafał Sołtys L S i Tomek Selczyk, czyli Rafał Lewandowski i Tomek Selczyk przyjeżdżają tutaj do mnie, do tego y, pięknego domu na Wielkanoc. Tylko Tomek powiedział, że y, po, y, podjedzie po Rafała. Właśnie, oczywiście. I tutaj y, przyjadą, ale to będzie się działo y, Wielką Sobotę. Y, wieczorem oczywiście do mnie y, przyjadą, bo ponieważ Rafał i Tomek też muszą iść do kościoła z święconką. Właśnie, a ja teraz sobie oczywiście y, poszedłem tam sprawdzić, y, czy nie ma jeszcze jakichś worków, bo ja zamówiłem y, pięć wor-, worków. Ja miałem, miałem osiem zamawiać, ale y, sąsiad powiedział, weź pan, weź pan sąsiad pięć worków, świnie będą najedzone i zdrowe. Chemii żadnej nie kupuj, bo przez tą chemię może świnie zatruć. A powiedziałem, no dobry pomysł oczywiście i się zgodziłem na y, takie coś, bo trzeba było się zgodzić, bo ja się nie znam, bo dopiero się, y, się uczę właśnie. Ja teraz y, zrobię cięcie, muszę cięcie zrobić, bo ponieważ będę świnie wyprowadzał na wychodek świn, dla świn, takie pastwisko dla świn. Właśnie widzowie, będzie cięcie. Dobra. Dobra widzowie, już oczywiście zrobiłem to. Yy, świn tutaj nie ma. osiem świn miałem. Właśnie i osiem świn jest na wychodzie. Na świeżym powietrzu. Ja teraz idę po prostu sprawdzić, czy nic, nic nie pouciekało. Dobra, raz, dwa, yy, jeszcze raz policzę, bo był lag i się pogubiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ale prawdopodobnie jest y, osiem. Tylko tu inaczej widać po prostu, bo to nie jest jak w prawdziwym życiu, to jest farming, trochę inaczej mamy.
Właśnie. A dać im? Nie mam y, zbytnio czasu ich karmić. Bo trzeba pójść i przygotowywać posiłki na niedzielę. Teraz do chałupy sobie pójdę. Dobra, widzowie, ja już idę powolutku do chałupy, biegnę, bo ponieważ mi się spieszy, żeby przygotować, bo jutro przyjeżdżają oni. I widzimy się y, jutro, jak będę jechał y, rowerem y, koszyczkiem do kościoła. Y, na, do kościoła, żeby poświęcić jajka. Na razie widzimy się jutro. Dobra, widzowie, mamy już sobotę. Wielka sobota. Jest właśnie i nieszczęście się zdarzyło, bo ponieważ że grad zaczął padać. Nie wiem, od czego grad zaczął padać, ale jakoś, jakoś to jestem przygotowany na tą pogodę, bo widziałem wszystko z okna. Jestem tego dumny, zadowolony z, z tego, że ochraniam się przed tym gradem. Ale tak i tak muszę iść, bo ponieważ muszę iść bo tam na wprost do stodoły, żeby rower wziąć i pojechać koszyczkiem. A ja na głowie mam kamerkę GoPro i trzymam właśnie w rękach koszyczek i będę sobie jechał. Do tego koszyczka mam zakryte i folią zakryte, żeby powodzi nie było w tym koszyczku. Ale tak powódź będzie z wody święconej. A ja sobie widzę oczywiście przy, najszybciej jak potrafię przemieszczę się do stodoły. Dobra, lecimy, żeby nie był mokry. Dobrze, że tu nie pada. Jest takie betonowe podejście. Tam na górę, że się wrzucam kostki. O, tu jest rower mój. Ale rower ma ługi bugi kamerą. Trochę będzie nierealnie. Dobra, szybko tutaj pójdę sobie otworzę, ale tak nie zmoknę, bo mam płaszcz. Dobra, sobie polecę tutaj jest oczywiście do tego rowerka. No elo, no siema, witam widzowie, a dzisiaj jak najszybciej potrafię, bo ponieważ jest godzina y, y, dziesiąta i mus, y, dziesiąta już, ale muszę jak najszybciej potrafić y, pojechać. Dobra. O, o, o. Wywaliłem się na rowerze. Nic na szczęście mi się nie stało.
U- Ugi bugi, mówiłem oczywiście, że się wywaliłem. Nie będę brzydko mówił moi post. Zakaz mówienia brzydko. Kara na zawsze. Na blu bluzganie i brzydko mówienie i obrażanie innych y, widzów. Kara. Dobra, byłem y, o tutaj się odlać, bo nie wytrzymałem, sikać mi się chciało, ale nie nagrywałem, bo ponieważ za szybko y, pędziłem właśnie. As, nie chciałem marnować, ale tutaj stanąłem jak odlać, to to, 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 to się nie pochwalić po prostu, że oczywiście sobie postój zrobiłem, żeby widzowie wiedzieli, że ja jeszcze sobie jadę. Bramę otworzyłem, jak otwierałem, rower się wywalił i, i nie chciałem już nagrywać, po prostu powiedziałem, nagram jak będę już niedaleko, o tutaj. Powiedziałem, nie ma tu sensu się męczyć oczywiście. Wiecie widzowie, ja dalej po prostu będę ciężką drogą yy, jechał do kościółka. I powolutku, żeby ja się nie zabił. Jak, jak tej stodole, co się wy, wywaliłem się na rowerze. No elo, no siema, zostawcie łapkę w górę i suba. Jedziemy. Upośledzone nogi ma. <laughs> To taki model oczywiście zrobiony, upośledzony. I muszę tak nagrywać. Upośledzony rower. I jak chcę skręt i pedałować, to muszę na prawą, lewą oczywiście, żeby oczywiście realnie wyglądało. I sobie dalej jadę właśnie. Yy, I co? Ale tak i tak wieczorem goście do mnie przyjeżdżają. Yy, Tomek przyjeżdża. Tomek powiedział, że rano przyjdzie, bo ponieważ yy, blisko ma. Yy, Tomek powiedział, że ma oczywiście blisko. On to może z buta przyjść, ale i tak, i tak będzie musiał do mnie y, podjechać samochodem, żeby Rafała Lewandowskiego, sołtys L S, link w opisie do niego i on tak i tak go będzie musiał y, zostawić. Właśnie. Jak zostawić? Zostawić u mnie, żeby Rafał też mi w obowiązkach pomógł. To widzimy się, jak będę wracał. Dobra. Dobra, widzowie, jestem właśnie, ale musiałem z buta iść, bo mokra dupa. Przez ten grat, bo grat się rozpuścił i kałuża się zrobiła, a ja sobie dalej jadę, a kościele nie nagrywałem, bo ponieważ że nie wolno jest regulamin, trzeba przestrzegać regulamin. Zakaz fotografowania, zakaz nagrywania, zakaz prowadzenia psów i zakaz chodzenia, yy, zakaz chodzenia czapką, tylko mogą kobiety czapką. I zakaz jedzenia no i picia. Dobra, jedziemy. I zakaz palenia. Elektryka i tytoniu. Dobra, jedziemy. Na gospodarstwo.
A tutaj widzę, chciałem wam poinformować, oczywiście tutaj będę miał zaplanowane timelapse zrobić, bo ponieważ rower jest wolny, ale yy, mało y, procent baterii mam, ale muszę się wyrobić, bo ponieważ tak y, timelapse'a uruchomię, stąd wyjadę sobie. Widać, że ludzie tu y, potwierane mają wszystko, bo ponieważ że mamy Wielką Sobotę, w kościele byłem, y, zobaczyłem grób y, Jezusa właśnie i, i, i wojsko, nie wojsko, tylko o, ochotnica Straży Pożarna. Dwóch takich nastolatków zostało y, z siek-, y, toporem albo siekierą, jak ktoś to woli, i pilnowało po prostu, żeby taka tradycja oczywiście jest. Y, właśnie, ja tam sobie rzuciłem y, y, dziesięć złotych do, y, do tego, do, do grobka właśnie, y, na kościół, żeby kościół miał y, lepiej. A ja sobie jadę oczywiście rowerem cały y, czas. Właśnie i chciałem zaprosić was do słuchania muzyki i zapoj-, zainform-, zapoinformować was, że teraz będzie ta oglądali Timelapsa. Timelapsa będziecie oglądać. I będzie stryczek, to oczywiście. Dobra, timelapse się skończył, a ja wjeżdżam sobie do stodoły rowerem. A des przez to pada. Wcześniej nie powiedziałem, bo sami mogli zauważyć po prostu. A ja sobie wjeżdżam tutaj i gitara. Łokieć pięta, nie ma klienta. Dobra, zamykam, idę. Yy, znaczy, nie, ja pójdę świecąką, ja ja to świeconką, to ja do świn pójdę. Widzimy się jak yy, yy, minie kilka minut. Bo muszę świeconkę położyć i się zebrać. I z kibla skorzystać, coś się napić. I do roboty się wziąć przy świniach, nakarmić. Bo nie chcę, żeby świnie mi zdechły. Trzeba dbać o zwierzęta. Zwierzęta dla mnie takie jak ludzie. I trzeba szanować. To widzimy się, jak będę wychodził z domu. Dobra, widzowie, wyszedłem z domu. Właśnie idziemy po prostu teraz do świn nakarmić. Nakarmić świnie, po prostu świnie, żeby oczywiście nie zdechły. Tą pasę się kupiło. Właśnie. Se idę.
Bo dzisiaj wieczorem przyjeżdżają. Ja już nie nagrywam. Że sobie kamera niech sobie odpocznie. Nagram sobie coś, coś we wtorek, właśnie poniedziałek to Rafał wyjeżdża, tak poniedziałek wieczorem. Y, Tomek oczywiście go będzie musiał y, od, odwieźć go. Zawieźć go do y, domu. Pick-upem. Tak, oczywiście, dobry pomysł. A ja sobie tutaj dalej idę, bo ponieważ że sobie tutaj napełnią i coś tutaj nie pykło, ale chyba już y, mamy limit. Bo oczywiście worek y, nie znikł. A zniknie worek, to jeszcze mogę oczywiście dokładać. Coś się zwiesiło. Widzimy się, jak to wyciągnę, bo kamera się buja. Dobra, wyjąłem i, widzia i widziałem, widzowie, że świnie już jedzą. O, już świnia odeszła. O, kolejna idzie. Dupę mi wystawiła. Tu się buguje świnia. Ja na Goldwary to samo mam. A na Sosnówce y, tego nie mam. Raz miałem, że grę mi wywalało. A świnia je? Je. A ile żarcia mają, to wam powiem. Ile tutaj kory, do koryta sypnąłem. Y, już y, na maksa na, napełnione już, ale nie będę mówił czego, y, co jest, bo to mieszanka jest ekologiczna. Yy, właśnie. I yy, szkoda, beczki nie mam na wodę. Mia, yy, miałem mieć, ale yy, Tomek po, nie ma, że musiał yy, pożyczyć, bo ponieważ że jakieś tam ktoś potrzebował na lany poniedziałek. Właśnie. A idę sobie do mieszkania i ogarniać na jutro. Bo jutro jest niedziela wielkanocna i, i poniedziałek jest lany poniedziałek, a we wtorek jest normalny dzień. Zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco, żeby nie przegapić filmika i udostępnij y, film swoim znajomym. Właśnie, oczywiście i chciałem wam poinformować wesołego jajka, szczęścia, radości, pomyślności, szukania y, szczęścia. Właśnie życzę, żeby nikt się nie przejadł y, właśnie jedzeniem. Życzę, żeby y, brzuszek nie bolał od jedzenia. Życzę spełnionych y, marzeń na Wielkanoc i życzę Ci dobrego jajka. Właśnie. Jeszcze dalej powiem wam, bo muszę wymyśleć wam. I, wym, i wymyśliłem wam y, smacznej szynki i jajeczka w ten świąteczny ranek, a w koszyczku wielkanocnym samych niespodzianek. Właśnie. I życzę wam, żeby lany poniedziałek był najfajniejszy i udany w tym roku i ciepły, jak zawsze.
A ja już kończę. Zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco i napisz komentarz i zostaw dziesięć łapek w górę, żeby Bartek Zacharski na odcinku wystąpił. Ile data, ile dasz radę łapek w górę, to spoko. To na razie, trzymaj to się, papa, wesołego alleluja i do przodu.